Move your ass and get yourself in gear. Move your ass and get yourself down here. Oh, come on. You won't believe what's going on. We'll be out till the break of dawn. Oh, come on. Don't waste your time with useless subcultures. Oh no, no, no. I'm coming out to play tonight. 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 Upper class boys are boring farts. Upper class boys won't take part. Oh, come on. Don't waste your time with useless subcultures. Oh no, no, no. I'm coming out to play tonight. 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 I'm coming out to play tonight.
From the garden, hear the clinging of the chimes, the last tomatoes hanging shriveled on the vines. The autumn breeze is just a promise of the freeze that's coming soon.
The season's fleeting, the days are blurring into years, the lines retreating. As every moment disappears, the stories end to leave, another to begin to start anew. And in 1,000 years, when all our bones have disappeared, and every word has been erased, still the rivers flow, the sun will glow, the seeds will grow, the wind will come and blow it all away. 'Cause we are just a memory replaced. All the deadlines have come and gone without a sound. The saddest headlines are now just pigments on the ground. The battles fought, the lessons taught, they all are lost now in the end. And every secret you ever guarded with your life, the stars will keep it. If all the photons should arrive, we're just a speck.
Zaprezentujemy, jak wygląda geocaching po słowacku. Po pierwsze, trudność 2, atrybuty dostępne wózkiem inwalidzkim. Rozglądamy się i co widzimy?
Kordy pokazują tam.
Kordy pokazują tam, na rzekę.
Tam.
Tak, tam.
Tu. Metr w rzekę.
2 metry tam. Tak, tutaj, ale tu nie da się wózkiem. Tam.
Chyba że pływającym.
A cache jest, proszę Państwa, kolega zaprezentuje. Proszę. Dostępny z wózka inwalidzkiego. Chyba jak inwalida spadnie z wózka, jak się wychylał i należąco go weźmie.
Myślisz, że mamy FTF-a?
Najpierw trzeba wyciągnąć logbook. Nie jest to łatwe. W środku magnesik z dysku twardego. Bardzo fajny, ferrytowy. No i... No niestety FTF-a brak.
Niestety nie ma FTF-a. Myślę, że koło 20 któregoś miejsca mamy.
22. Okej, wbijamy.
Ty, ale to jest 22 facet napisał, że nie znalazł, tak? A 24 znalazł, tak?
Tak, to jest... Tak, tak.
Aha. A w logu jest 22, no to...
Słowacy są... Dwero.
Seduta, piove fuori ormai. Come gramo sei. Piove fuori e ormai sono quasi già le 6 per me, nanna. Come gramo sei dentro i fondi del caffè, per me, per me.
Per me, nanna. Per me, nanna.
36 metrów od kordu.
To nie, musimy tam podejść, bo nie zobaczę, gdzie jest ten.
36 metrów.
Tak.
I trudność i teren 1-1.
1, 1, 1 na 1.
Proszę Państwa.
Poczekaj, poczekaj, bo jeszcze zobaczymy. Tu oczywiście mało widać w tym, ale generalnie jesteśmy
Tak. O, tu jest teren 1, proszę Państwa. Tutaj teren 1-1, tu.
Tak, tutaj tak pięknie.
Proszę. Proszę Państwa. I tutaj jest maskowanie. O, co my tu mamy? Co my tu mamy? Jest.
Skrzyneczka, tak?
Tak.
Skrytka schowana. Dobra.
Trzy szyszki.
3.
Trojaczki.
A może właśnie to są trojaczki pod tym najcieńszym. Zobacz, która jest najcieńsza.
Myślę, że ten.
Tak. A teraz włącz tę nawigację, znaczy tego lokusa i zobacz, gdzie pokażą nam kordy, gdzie nam wychodzą.
Już, już. Lokus. Już, momencik, ładowanie. Demon szybkości, szybciej. O tak. Tutaj. Przewodnik. O, teraz 15 metrów, bo jest niedokładnie.
No to idziemy w 15 metrów. Spróbujemy znaleźć, gdzie jest ten kord. Dobra.
14, dobra, 15. O, teraz współrzędne się ustabilizowały. O, stąd jest jeszcze 15 metrów. 13, 12, 9, 8, 7, 6, 5, 2, 3.
No czyli powiedzmy, że tu, tak?
No, tu. Tak, 1,5 metra.
Z błędem pomiaru. Nie wiem, czy będzie widać te drzewa, jak na nie poświecę. Chyba nie będzie. No ale te drzewa są, o tam, gdzie się świeci to światełko. To mniej więcej są te drzewa, gdzie był cache.
Jedzie piękny wlak. Sztubr, sztubr. Pozor, wlak.
Albo wrak. To się okaże.
Idę keszki szukać, keszki.
Okay.
Ktoś tu chodził i czegoś szukał. Chladał, przepraszam, chladał.
Chladał, chladał.
Bilety chciał kupić.
A skąd wiesz? Może szukał. A pod tą blachą?
Tą blachą. Pod tą blachą. O, to jest bardziej zamulone. Mamy? Nie. Ej, to nie. Tutaj też widzę. Ktoś zostawiał.
I tam były jeszcze kroki z tyłu. Chodź, cieniasie. Tu chodź.
Gdzie było? Masz pieczęć?
Było generalnie tu.
Aha, masz pieczęć?
Tak, mam w samochodzie.
Ja też.
<laughs>
Co to? Co to?
Mentosik? Mentos chyba, no.
Flaszkaszka. Jest. Bileciki zakupione. Logbook 1. Jakie ładne pieczęcie, popatrz.
Czekaj, czekaj, już patrzę, tylko chcę zobaczyć, co tutaj jest na tym.
Rysuneczki.
Okej.
Patrzę, piecząteczki jakie ładne.
Tego już widziałem gdzieś.
O, a to miejsce dla nas.
To miejsce dla nas. Czekaj, przyczepię. Masz dobry samochód, mało szpachli. Trzyma się dobrze?
O.
Grow, the wind will come and blow it all away.
Mhm.
Through the centuries, the endless string of
Na miejscu.
Wyjąć to możesz?
memories, through the progress and the waste.
Tak, oczywiście taka sama zasada panuje w naszym teamie. Kto znajduje, ten odkłada.
Still the rivers flow, the sun will glow, the seeds will grow, the wind will come and blow it all away. 'Cause we are just a memory replaced.